Cześć, dziś zrobimy test gąbki GlamSponge Mini. Zobaczcie, jaka jest różnica między zwykłym rozmiarem gąbki, a jaka jest ta mini, jest naprawdę malutka. I nałożę tą gąbką dzisiaj korektor pod oczami oraz, um, oraz użyję tego, tego zestawu do konturowania z Kobo. Um, właśnie są to bronzery kremowe. Także zobaczymy, jak sobie ta gąbka z tym radzi. Najpierw myślę, że zacznę od korektora pod oczami i nakładam korektor M A C Pro Longwear. Nakładam sobie od razu ten korektor pod oczy. Zaraz będę gąbką rozcierać. Ta gąbka oczywiście jest już zwilżona i jest całkiem miła. A zobaczcie, dwa ruchy i korektor już pod oczami ładnie rozprowadzony. Ładnie, równomiernie. Też, co bardzo ważne, mm, fajnie jest właśnie używać takich gąbek pod oczami, ponieważ tego korektoru nie będzie za dużo, nie będzie się, um, nie będzie wchodził w zmarszczki. Więc to jest super i też nie będzie obciążał jakoś mocno um, skóry pod oczami. O, już korektor rozprowadzony, więc naprawdę super, bardzo mi się podoba ten efekt. Raz, dwa i skończone. I teraz przechodzimy do, może najpierw zapudruję sobie ten korektor. Ok, przechodzę teraz do konturowania na mokro. I jak już wspomniałam, użyję tego zestawu do konturowania z Kobo, ponieważ jest bardzo fajny. Um, I też od razu wspomnę o tym, że nie pokrywałam korektorem powiek, które są, jak widać, mocno zaczerwienione, ale to dlatego, że będę używać zaraz korektora i ogólnie zaraz będę robić makijaż i chcę, żeby ten korektor był wilgotny, żeby cienie się ładnie przykleiły. I użyję tego jasnego odcienia i nałożę od razu na gąbeczkę. Nie wiem, czy to widzicie. Nakładam na gąbeczkę może. Tak. Biorę tym bokiem, ponieważ myślę, że tak będzie najlepiej. Ok, mam już ubrudzoną gąbeczkę i nakładam. Rozmiar jest idealny do konturowania na mokro, ponieważ jest, widzicie, idealnie, idealnie po prostu wchodzi w to załamanie. I rozcieram delikatnie do góry. Bardzo ładnie rozcieram. Jeszcze sprawdzę, czy można wyrównać tutaj um, te granice. Dlatego wezmę ten jaśniejszy odcień na czubek gąbki. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
O, bardzo fajnie, delikatnie. Można wyrównać granice w taki subtelny sposób. Ok, to samo robię po drugiej stronie. Dobrze jest używać takich gąbek, <clears throat> ponieważ one nie robią plam. I jeśli na przykład macie bardzo mocno napigmentowany taki produkt kremowy, to właśnie taka gąbka świetnie się do tego sprawdzi, bo nie nałoży zbyt dużo produktu. I widzicie, że bardzo ładnie rozprowadza bronzer. Nie ma jakichś dziur, plam. Jest naprawdę super. A i zobaczcie, ładnie rozprowadzony bronzer już jest na swoim miejscu. Nie wiem jak Wam, ale mi się efekt bardzo podoba. Jeszcze spróbuję tutaj wzdłuż czoła. Ok, myślę, że można podsumować tę gąbkę. Moim zdaniem um, jest to bardzo fajna gąbka, ponieważ ma idealny kształt do konturowania, ponieważ idealnie wchodzi tutaj w ten obszar um, pod kością policzkową. Um, bardzo ładnie rozprowadza korektor pod oczami i sprawia, że, ten korekt-, że tego korektora nie jest zbyt dużo. Um, I widzicie, raz, dwa i korektor nałożony pod oczami. Um, Jeszcze zapomniałam od razu na początku wspomnieć o tym, że ta gąbka kosztuje trzynaście złotych. Można ją kupić um, na stronie glamshop. Oczywiście link zostawię Wam na dole. Um, I tak, moim zdaniem jest fajna, bardzo ciekawa. A jeśli lubicie konturować twarz na mokro um, i chcecie mieć um, właśnie gąbkę do korektora pod oczami, to naprawdę ją polecam. Oczywiście, jak się ją zwilży, to jest delikatnie większa. Możecie tutaj zobaczyć, jak to wygląda, jaka jest różnica między właśnie suchą a wilgotną. I najlepiej jest ją używać na wilgotno, na wilgotno, gdy jest zwilżona, ponieważ na sucho jakoś nie bardzo mi się podoba. Więc tak, zwilżona zdecydowanie lepiej sobie radzi. I tak, polecam wypróbować, jeśli o niej myślałyście, bo faktycznie fajny gadżet. A, jeszcze zapomniałam wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy, czyli jak się pierze. Tę gąbkę bardzo łatwo można dobrać, nie ma z tym kompletnie problemu, czy to właśnie z tym kremowym bronzerem z Kobo, czy nawet z korektorem z, z M A C Pro Longwear. Także tak, czyszczenie jest bardzo łatwe. Wystarczy użyć tylko um, zwykłego mydła um, i sobie na pewno poradzi. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!